Archiwa Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk w Krakowie to miejsce niezwykłe, przepełnione historią, pamięcią, tradycją. Niezliczone tomy zbiorów, spuścizn i kolekcji kryją w sobie prawdziwe dzieła, arcydzieła. Albrecht Dürer wykonał sto pięć miedziorytów, akwafort i tak zwanych suchych igieł. Około osiemdziesiąt z nich znajduje się w Polskiej Akademii Umiejętności, niektóre w wielu odbitkach.
Drzeworyt ukazał się pod koniec piętnastego wieku, gdzieś około lat tysiąc czterysta osiemdziesiątych. Pierwsze drzeworyty były bardzo prymitywne. Często wykonywano je także wybijając wzory na nich puncami. Dopiero Albrecht Dürer, urodzony w tysiąc czterysta siedemdziesiątym pierwszym roku, wzniósł go na wyżyny, które do dzisiaj dla w zasadzie artystów są niedościgłe. Wyciąć drzeworyt było bardzo trudno z powodu łamliwości, jaką posiada deska drzeworytnicza. Dürer potrafił ominąć te trudności i tworzyć obrazy tak skomplikowane, że wówczas było to odbierane jako niemożliwe. Pierwszą jego realizacją, bardzo udaną, była Apokalipsa. Apokalipsa wydana była z tekstem pod koniec piętnastego wieku i uważana wówczas za największe osiągnięcie drzeworytnictwa światowego. Dürer oprócz drzeworytów zajął się także miedziorytnictwem, na co wpływ miał na niego Martin Schongauer. Wykonał w sumie sto pięć miedziorytów, akwafort i tak zwanych suchych igieł. Na miedziorycie Święty Eustachy widzimy już bardzo skomplikowany rysunek. Postacie są niezbyt dobrze umieszczone w perspektywie i wyglądają, jakby znajdowały się jedna nad drugą. Jednak z czasem te niedoskonałości na skutek podróży do Włoch Dürer również opanował. Perspektywa w jego dziełach stała się perfekcyjna. To możemy zobaczyć już na dwóch sztychach mistrzowskich. Pierwszy, Rycerz Śmierci Diabeł, i drugi, Melancholia.
Oprócz miedziorytu Albrecht Dürer próbował również sił w akwaforcie, która pojawiła się na początku szesnastego stulecia. Jednak pierwsze akwaforty wykonywane były na żelaznych płytach i pod wpływem kwasu niestety te płyty nieco korodowały. Na odbitkach pojawiały się zaplamienia, takie jakie widzimy tutaj na tej akwaforcie, krajobraz z działem. Dürer wykonał ich niewiele, bo zniechęcił się w ten sposób do techniki i skoncentrował swoją działalność na miedziorytnictwie. Dürer najbardziej znany jest ze swoich serii religijnych. Wykonał on między innymi właśnie w drzeworycie Życie Marii, oparte na apokryficznych zapisach. Poza tym wykonał on także sceny pasyjne i w drzeworycie, i w miedziorycie. I te sceny pasyjne znane są jako pasja miedziorytnicza, mała pasja i duża pasja. Ale nie tylko sceny religijne wykonywał Albrecht Dürer. Wykonał on także bardzo znany wizerunek nosorożca. Albrecht Dürer miał ogromny wpływ na malarstwo w Polsce i malarstwo w Europie właśnie dzięki swoim drzeworytom. Najbardziej takie wzorcowe były wszystkie sceny religijne. Te sceny religijne spotykamy przemalowane i zinterpretowane na obrazach w kościołach w całej Europie. Zobaczywszy drzeworyty, miedzioryty i akwaforty Albrechta Dürera, proszę zastanowić się, które z nich były najbardziej udanym przedsięwzięciem w twórczości artystycznej artysty, o którym wiemy, że był artystą wielkim.
Więcej niezwykłych eksponatów znaleźć można w katalogu zbiorów artystycznych i naukowych na stronie p a u art kropka p l.